Trzymają się, jeszcze pół metra, trzy, me, metr, metr. Lina przechodzi w prawo, w lewo. Proszę Państwa, przewaga widzę jednak jest po stronie Radzynia, ale koledzy się nie poddają, nie poddają się, walczą ostro, mimo że na poziemi prawie lina dochodzi bez mała, cofnęła się, cofnęła się, przebiega dalej, cofnęła się w kierunku kolegów. Oj, proszę Państwa, i, oj, już niewiele, już niewiele, jeszcze kawałeczek. Doping, doping, prosimy. Jest, jeszcze nie, jest, przeszła, jest. Pierwsza drużyna zwycięska, bardzo proszę. To jest, proszę Państwa, tą turę wygrał Radzyń. Bardzo proszę, sami mocarze, pokażcie się panowie wszystkim. Zapraszamy drugą drużynę, Stara Sobótka na środku. Uwaga, proszę się przygotować. Państwa prosimy o doping. Uwaga, czekać, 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 jeszcze czekać. Lina cofnąć się musi. Uwaga, uwaga, start! Nie dać się. Proszę Państwa, patrząc na... Proszę Państwa, zawodnicy wydali różne odgłosy z siebie. Tak jest, wygrała Sobótka. Pokażcie się panowie. Pędzę chłopy. Sobótka i Radzyń. Proszę Państwa, patrząc na ich wcześniejsze przeciąganie liną, uważam, że możemy spokojnie iść na paintballa i wrócić za pięć minut i oni będą jeszcze to się przeciągać. Uwaga, uwaga. Poszli! Sobótka idzie, ale koledzy się razem się nie dają. O, proszę Państwa, Sobótka wygrała. Gorące brawa dla zwycięzców. Zapraszamy na scenę. Proszę Państwa, jak było wcześniej mówione, nagrody ufundował sołtys wsi Stara Sobótka. Bardzo proszę pana sołtysa o wręczenie nagród.
Proszę Państwa, oto ta najsilniejsza grupa. Przedstawcie się.
Waldemar. Szczepan. Jarek. Rafał. Tomek. Konrad.
Gorące brawa dla zwycięzców. Bardzo proszę. Oni jeszcze nie mogą mówić, mają zadyszkę małą. Oto jest główna nagroda ufundowana. Bardzo prosimy. Proszę Państwa, mam sygnał, że ta nalewka jest z kwiatu paproci, także proszę pić tego delikatnie. Potem się bardzo dobrze widzi. Szczególnie, <laughs> szczególnie. I teraz zapraszamy drugi zespół. Zmierza do nas Radzyń. Coś panowie kręcą głowami, uważają, że jednak czynniki inne wpłynęły na ich przegraną, ale gratulują sobie chłopcy elegancko, ładnie, pięknie. Proszę o przedstawienie się jeszcze.
Piotr. Waldi. Mariusz. Sylwek. Damian. Jacek.
Oto drugi zespół, Sołectwo Radzyń. Ufundowane przez sołtysa piwo. Dziękujemy Państwu serdecznie za wspólną zabawę.
Chociaż owacje za to drugie miejsce jak.
Ale owacje się należą również dla pozostałych dwóch drużyn. Bardzo gorące.